Ministra sprawiedliwości i drastyczne kulisy śmierci. Wyszło na jaw, że rodzina mężczyzny nie miała żadnych szans, by się z nim pożegnać. Jednak to nie wszystko. Wiceministra sprawiedliwości, Marcina Romanowskiego, wstrząsnęła całą Polską. Mężczyzna odszedł w wieku 37 lat. Okazuje się, że kulisy jego śmierci są wyjątkowo przykre. Ministra sprawiedliwości nie żyje. Śmierć 37-letniego Michała G. wstrząsnęła całym krajem. Ministra sprawiedliwości zmarł, będąc zarażonym koronawirusem. Wzruszające słowa na temat jego śmierci przekazała siostra zmarłego w rozmowie z tygodnikiem Linia Otwocka. Michał zmarł w wyniku ogólnego zakażenia organizmu i niewydolności oddechowej, którą wywołał koronawirus. Jesteśmy zdruzgotani jego śmiercią. Mój brat odszedł sam. Nasza rodzina nawet nie miała szansy pożegnać się z nim. Nigdy nikomu z naszej rodziny nie przyszło nawet do głowy, że jako zdrowy i silny mężczyzna pożegna się z życiem w taki sposób, że w półtora tygodnia zabije go koronawirus, wyznała siostra zmarłego. Rodzina nie miała żadnych szans, by pożegnać się z chorym, który ostatnie tygodnie spędził sam w szpitalu. Pożegnany przez kolegów z ministerstwa związany z Ministerstwem Sprawiedliwości w ciepłych słowach jest opisywany przez swoich kolegów, którzy tak, jak rodzina nie mogą pogodzić się z jego śmiercią. To jest bolesna strata. Młody, energiczny, kulturalny i obowiązkowy człowiek. Doskonale go kojarzyłem, dlatego jestem zszokowany jego śmiercią. Wszyscy w ministerstwie łączymy się w bólu z jego rodziną, wyznał Sebastian Kaleta. To był nasz najlepszy kierowca, doskonale znał nie tylko Warszawę. Żył pełnią życia, intensywnie trenował.
Trudno nam w to uwierzyć, dodali koledzy z ministerstwa. 2. Pogrzeb zmarłego zaplanowany został na piątek. Ze względu na sytuację, która panuje w kraju i obostrzenia wydane przez rząd, pogrzeb odbędzie się w ścisłym rodzinnym gronie. Super Express.